Pies. Ja pierdolę pies. Biskuit daj.
Masz.
Widzę? A. No i zajebiście. Sranakin. Zgadnij, na kogo lezie, kurwa szmata.
Teraz teraz Raz teraz pierdzielam i to daleko.
Zajebiście. Próbuję jakby trzymać Anakina ode mnie z dala i będzie ciasno. Ten, gdzie ten pies się za kurwa zrespi, czy tam ile będzie nadal pies.
Lando.
Hmm?
Lando. Stoi.
Widzę? Mam?
Elegancko.
Plecami się kurwa może odbijał. No, tak było kurwa. Daj zamrozić albo coś, jakbyś miał. Albo tak. Kurwa coś do mnie strzela, jakaś szmata już. Z kurwa spierdalaj, nygerze jebany.
Czekaj, mam mańtyjka zaraz.
Pierdalaj. Kurwa plecy mam. Ciekam.
Masz dwóch.
Czekaj, ja się cofam. Dobra, idę ziemią. Widzę.
A może tak pomoc jakaś?
Idę, idę, strzelam. No nyger kurwa jebany, pierdolony, czekaj. Pierdalaj. Wiesz? Nie żyjesz, dobra, widzę.
Nie żyje. Kurwa, trzech mnie nadupcał.
Widziałem, kurwa, tak. Mam dwa boty, kurwa, w teamie. Ten się napierdalał jeden na jeden, kurwa, przecież.
I co mu to jeden na jeden dało? Nic.
Umysł, kurwa, bota. Łatwo rozjebanie. Tu muszę na landę uważać, kurwa, mi przecież bije to tak. Ścierwo, kurwa, czarno kolor. O patrz, pushman, kurwa, przecież ja pierdolę push! Kurwa, pushyk, ja pierdolę push! No, w powietrzu mi jeszcze hita może sprzedaj, kurwo jebana. Pierdalaj, bocie, kurwa, umysłowy.
Znowu jestem sam na dwóch.
Już.
Pierdolę.
No odpal, kurwa, te jebane rakiety! Ja pierdolę z tymi logami, kurwa, wypierdolę tym lukiem, ty kurwa frajerze. Żyk. Daj tą kurwę. Śmieć jebany, kurwa, nyger pierdolę, uważaj.
Stoi.
Widzę. Luk, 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 luk.
Zaraz będę miał zamrożenie.
Mhm. Ja to na kina muszę uważać. No, on podchodzi. Kurwa, już poza mapą.
Teraz! Nie teraz. Kurwa, Mindtika dostałem.
Widzę.
Dobra, teraz.
No gin jest! Muszę za plecy wlecieć, czekaj. Tak, z dwóch stron się próbuję rozstawić, nie? Na niego. O, dobra, łatwo.
Dobra.
Żaba? A przez blok go strzelam. <laughs> Dobra. Coś jest po prawej strzelec, jakiś fin chyba. Gdzieś tu. Pierdalaj. No jest nigger, kurwa.
Czekaj, zaraz będę miał zamrożenie.
Czekaj, czekaj, ja nie mam nic. Na jetpacka, kurwa.
Leja jest też jeszcze.
Widzę, widzę. Się zesrali, kurwa, bubu. Ojej. Masz już coś, tak?
No.
Dawaj.
Czekaj, jakiegoś strzelca by się przydało tym zgarnąć, nie?
Ta, ta. Jest finek.
Stoi!
Kurwa, bota i bota.
Leja.
Już napierdalam tą frajerską, kurwa.
Kurwa, dwadzieścia sześć H P mam.
No milion H P mi może wyjeb. No ile kurwa H P? Frajerze kurwa jebany. O chuj. Zdycham. Nie zdycham? Jeszcze? Ja pierdolę po prostu. Niger pierdolę. Wypierdalaj kurwo. Mogę latać łaskawie? Zdycham. No kurwa, bo mnie dwóch strzelców musi napier... Wypierdalaj tą leją, ty kurwo. Nie mam jetpacka w ogóle, kurwa, ginę. Spierdalaj, kurwa, szmato. Jebana, kurwa. Dwójka coś. Lecę. zero H P, kurwa, jeszcze szmata do... O kurwa, macie, jeszcze tam jest frajer. Ja pierdolę po prostu. Pierdalaj.
No i elegancko. W ogóle on nie mógł mnie zabić, miałem sto H P.
zero H P, kurwa. Rozpierdala mnie ta pizda, kurwa. O chuj, widzę. Pizdę se strzel, ty kurwa frajerze. No Łukasz jeszcze, kurwa, tam.
Dzięki skorzystam twojej tarczy Leia, ty downie umysłowy.
Stoi.
Widzę, wal, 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 wal. Kurwa, Hanek jeszcze, no ja pierdolę.
Nie mogę, bo...
Cofaj dupę. Zdolności wszystkiego potrzebuję, kurwa, i paliwka. Dobra, lecę na Hana. Gin, kurwa, cioto. Pierdolę po prostu, ile H P. Full. <laughs> Pies jeszcze, no ta. Bij kurwę, dobra, łatwo. I więcej lagów do zestawu, kurwa, najlepiej. O tak, teleportów innego gówna. Kurwa, Anakina już jakaś szmata wzięła. <laughs> I się spłakał, kurwa. <laughs> Anakin. Pierdalaj.
Chodź na Leję.
Czekaj, Luka mam.
Leja stoi. Aha.
Się z Lukiem napierdalam.
To se sam sobie ją zabiję.
Down! <laughs> Zjebany.
Nie zabiję jej.
Widzę? Ja ją zabiję.
Przecież Leja to jest taki... taki...
Mam. Łatwo. A tu, kurwa, na tej mapie to Boba rozpierdala, kurwa, człowieku. O, ciasno. Bij. No i łatwo. Że fajnie, kurwa, zabił. Ten down, kurwa, co się nawet zablokować nie umie. Dawaj, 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 kurwa. Puść, kurwa, puść, na pały. <laughs> Ten bot, kurwa, jebany. O, kurwa, Anakin, spierdalam. Dobra, rakiety power. Pierdalaj. I kurwa, dziesięć ścielców. Za tobą, za tobą, za tobą.
Zamierzam. Stoją.
Widzę. Dawaj go. Uważaj, Luke.
Chyba trzech tu jest, nie?
Widzę. Z lewej nasz frajer. Anakina próbuje. Dawaj, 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 dawaj. O, dobra.
Kurwa nic w plecy, nie?
Nic, nic. Pewnie, że nic. Ten na min... A przez miny se przeszedł i chuj wyjebany, nie? Opa, jaki bot. Pa, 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 bot, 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 bot. Wysłał bot. Gin, kurwo. No ja go jeszcze nie zabiłem. No tak, kurwa, pewnie, że tak. Kurwa, na górze ta pizda jebana. Pierdalaj, kurwo. O, pierdolę.
Stoi. Mhm.
Han jest, kurwa, po lewej. Dobra, Eswin. Ja pierdolę. Ten się grał, kurwa, że osiemnaście koła najebał pojeb. Ale latańsko ciasno, kurwa. No kurwa, tym boskiem tak najebał? Ja pierdolę.
No, X D.